Przejdźmy teraz do zakładki Surebety. Zakładka ta służy do wyświetlania aktualnie znalezionych surebetów. Wykonujemy tutaj wszystkie niezbędne przeliczenia kursowe przed nadaniem kuponów. W lewej części menu głównego znajduje się przycisk Start oraz opcja Auto i obydwa te elementy są kopiami z pierwszej zakładki. Znajdują się tutaj po to, aby móc wyłączyć automatycznie dalsze pobieranie po wykryciu surebeta. W chwili nadawania kuponu nieobciążone łącze jest bardzo istotne, gdyż każda sekunda jest cenna, dlatego zalecamy, by w chwili usłyszenia sygnału dźwiękowego i zlokalizowaniu interesującego nas surebeta odznaczyć opcję Auto. Po nadaniu zakładu możemy wrócić do dalszego automatycznego wyszukiwania surebetów. W dalszej części paska głównego znajdują się dane dotyczące wybranego surebeta. Dane te pojawiają się dopiero po dwukrotnym przyciśnięciu lewego przycisku myszy na interesującym nas surebecie w dolnej tabeli. Są to kolejno data oraz godzina meczu, rodzaj zakładu, handicap, over, under lub money line, gospodarz i gość oraz nazwa ligi. Dalsze pola edycyjne służą do przeliczania kursów oraz kwot do postawienia na konkretnego surebeta. W zależności czy jest to surebet dwudrogowy, over, under lub handicap, czy trójdrogowy, money line, wyświetlanych jest dziewięć lub sześć okienek, po trzy okna na każdego bukmachera. Górne okno wyświetla kurs danego zdarzenia w stylu amerykańskim, dolne w stylu dziesiętnym. Natomiast w oknie obok kursu dziesiętnego wyświetlana jest kwota, jaką trzeba postawić na to zdarzenie. Wszystkie te trzy okna można edytować, wpisując nowe wartości oraz zatwierdzając zmiany klawiszem Enter. W dalszej części menu widzimy kolejno procent surebeta, realny zysk surebeta w stosunku do postawionej kwoty, przycisk potwierdzenia zawarcia zakładu, zapisuje on danego surebeta do archiwum, anulowanie nadawania kuponu, na przykład w przypadku, gdy procent danego surebeta spadł, stawka domyślna, jaką chcemy przeznaczyć na wszystkie kupony wchodzące w skład surebeta, zostanie ona każdorazowo przeliczona dla każdego kuponu, podatek, jaki w kraju użytkownika trzeba zapłacić od każdego puszczonego kuponu. Użytkownicy we własnym zakresie zobowiązani są dowiedzieć się, jaka jest stawka podatku obowiązująca w ich kraju. Dolna część zakładki Surebety podzielona jest na dwie tabele, w których pojawiają się wszystkie znalezione surebety. Górna tabela wyświetla surebety pogrupowane według ich unikalności oraz zdarzeń. Oznacza to, że surebety, które pojawiają się po raz pierwszy od momentu ostatniego czyszczenia plików surebetów na pierwszej zakładce, zawsze wyświetlają się w górnej tabeli oznaczone kolorem zielonym. Kolorem żółtym oznaczone są surebety, które zostały wyszukane w poprzednim pakiecie, natomiast kolorem szarym surebety najstarsze.
Aby zweryfikować ich, ich dalszą aktualność, trzeba zaczekać na ponowne pobranie kursów z pakietu, z którego pochodzą. Omówmy teraz kolejno pola tabeli surebetów. Pierwsze pole to liczba porządkowa surebetów, kolejno procent surebeta, nazwa bukmachera, jeśli to rodzaj over-under, to bukmacher ten odpowiada za kurs over, kurs na gospodarza lub over, jeśli jest to rodzaj over-under, nazwa bukmachera, u którego należy typować remis zdarzenia, kurs na remis, nazwa bukmachera, jeśli to rodzaj over-under, to bukmacher ten odpowiada za kurs under, kurs na gościa lub under, jeśli jest to rodzaj over-under, typ zdarzenia moneyline, handicap lub over-under, wartość over-under under lub handicap, yy, gospodarz, gość, data meczu, godzina rozpoczęcia meczu. Należy zawsze zwracać uwagę, czy mecz właśnie się nie rozpoczyna i unikać nadawania takich surebetów, oraz liga, czyli nazwa ligi, w której znaleziony został surebet. Podczas gdy górna tabela wyświetla tylko najważniejszego surebeta z danej grupy, dolna, po wybraniu myszką surebeta w górnej tabeli, wyświetla wszystkie wchodzące w skład danej grupy. Aktywowanie przeliczania surebeta następuje poprzez kliknięcie szybko dwa razy w pozycję w dolnej tabeli. Przejdźmy do zakładki archiwum. Nie wymaga ona szczególnego wyjaśnienia. Po naciśnięciu przycisku Wczytaj zostaje wczytana lista wszystkich zawartych surebetów. Poszczególne pola są opisane w nagłówku tabeli wraz z datą oraz godziną zawarcia kuponów. Dodatkowo znajduje się tutaj przycisk Eksportuj, który tworzy plik w formacie Excela C S V, gdzie kolumny rozdzielone są średnikami. Kolejną zakładką jest zakładka mecze. W tej zakładce można zobaczyć aktualne kursy na wszystkie mecze wczytane w aktualnym pakiecie. Po naciśnięciu przycisku Wczytaj w liście z lewej strony pojawiają się ligi z danego pakietu. Wybierając ligę w środkowej części zakładki pojawiają się mecze, które aktualnie są mm, przetwarzane przez program. Klikając następnie lewym przyciskiem myszy na danym meczu w prawej tabeli wyświetlają się kursy, jakie zostały wczytane z aktualnego pakietu. Dodatkowo można wybrać rodzaj meczu Moneyline, Handicap lub Over-Under, a następnie wartość tego wyboru. W polu wyboru z prawej strony, gdzie pojawiają się wszystkie możliwe opcje danego rodzaju meczu, na przykład wszystkie handicapy na dany mecz. No i właściwie omówiliśmy wszystkie najważniejsze funkcje programu i wszystkie jego y, główne zakładki, które będą Wam bardzo przydatne. I zgodnie z obietnicą y, w tej chwili nauczymy się, w jaki sposób wyszukiwać, przygotować i nadać kupony.